Witam, tu LavosCore i zapraszam na Zagramy Fallout. No cóż, zagadajmy do Seta i poprośmy go o zaprowadzenie nas do tej jaskini. Tak, zaprowadź mnie. No, nie może mi towarzyszyć. Naturalnie. I jesteśmy w jaskini Rad Skorpionów. Wyciągamy broń albo... O. Zróbmy tak. Właśnie, załadujmy amunicję przeciwpancerną, ponieważ skorpiony są opancerzone. Zatem, o ile się nie mylę, te pociski powinny zadawać im więcej obrażeń. Sądzę, że z normalnej amunicji bym musiał poświęcić nieco więcej zatem. Myślałem, że zauważy mnie ten Red Scorpion. Dobra. Strzał mierzony oczywiście. Uuu, nędznie. Spróbuj w głowę. Ha! Pięknie, krytyk. 28. To rozumiem. Oczywiście, gdybym skorzystał z racji, miejsce by się nieco oświetliło. Szansa na trafienie by się zwiększyła, ale co tam. No nieco amunicji. Czy ten skorpion jest głupi, czy mnie nie widzi? W głowę. Uuu, nie trafił. Szkoda. Odejdę nieco. No, zawsze coś. Teraz spróbujmy mierzonym. W głowę. 5. Kurczę, liczymy na nieco więcej. Au. O, odczep się. Nie ulegam zatruciu niestety. Tak, rad skorpiony to wytrzymałe bestie. Niestety. Ach. Niestety na razie to najlepsza taktyka, strzał i odejście. Dobra, w oczy może znowu trafisz? Niestety nie. Mam nadzieję na kolejny łut szczęścia. Uff. Dobra, celuj w głowę. No, tam nie trafisz?
O rany. Jest już prawie martwa, dobra. Zatem zrezygnuję z tego strzału mierzonego, po prostu zabij. No, od razu lepiej. Czemu to wcześniej nie pomyślałem? No cóż. Tak, będąc w cienistych piaskach sprzedałem także jedną racę, jeden nóż, a zatem mam już 70 blaszek, przepraszam, kapsli. No, nieco leczenia. I tradycyjnie zabieramy ogon, ile możemy. Moja postać ma 140 funtów udźwigu. No, nie wybitnie duży. No i więcej amunicji. To zwykła, tak. Zwykła amunicja. Cóż, dwa skorpiony leżą trupem, zostało mi jeszcze z 7, o ile pamiętam. Moja postać szybko awansuje. Z zabójcy szczurów na zabójcę rad skorpionów. <laughs> Strach pomyśleć, co będzie za dwa odcinki więcej. Będę zabójcą kretoszczurów. Widzisz sporą stertę zbielałych zwierzęcych kości. A. Czy idę w dobrym kierunku? Niestety ta gra nie pozwala mi na przewijanie całej mapy. No, nieźle mnie zauważył. O rany. Na mój gust mają zbyt dużo punktów akcji. W korpus strzelę. No dobra, trafił. O to chodziło. Jeszcze raz w korpus i nie trafiłeś. I zsiesz. Dobra, teraz w głowę, proszę cię. Nie. Czemu nie trafiasz? Masz całe 70% szansy na trafienie. W głowę, proszę cię. Dobrze. 23 punkty. Więcej ogonów. Już ich mam. No cóż, tu mi nie pokazuje. Tu powinno. 92. A. 29 punktów wytrzymałości. No to jeszcze mam nadzieję Wytrzyma z kilka ataków, chociaż wolałbym, żeby te rad skorpiony nie trafiały. Dobra, policzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć chyba. O rany. Tak, stara, stara gra to znaczy, że <laughs> średnia animacja. W korpus. Dobrze. No, tylko mnie nie atakuj. Mówiłem, byś nie atakował. A, dobrze, nie trafił. W głowę. 7 punktów do o, wytrzymałości stracił. W oczy. O tak. O, i awansowaliśmy. Co możemy ulepszyć? W pierwszej kolejności broń palną, no powiedzmy o tyle. Broń energetyczną na razie nie znajdujemy żadnej, zatem mnie ona nie obchodzi. Trochę tego, a do maksimum 72. Zobaczmy, jak teraz będę atakować. A, podszedłem za blisko. I nie trafił, dobrze. No, jak widzimy, polepszyło się. 88% szansy na trafienie w głowę. Haha, i od razu. Będę musiał coś wyrzucić, by wziąć ostatni ogon. Są tu aż 4 rad skorpiony. Kurczę, mam nadzieję, że... Najpierw pójdę w ten kąt. A, zauważył mnie. Dobra, mam nadzieję, że będę podchodzić pojedynczo, albo będę się tak załatwiać. Drobne problemy. Fallout mi czasem zaczyna mrygać lub coś w tym guście. No i tak jestem zdumiony, że chodzi na Windows Vista. W mózg. Strzel w mózg. Jak strzał w mózg pozbawia przytomności. Przez co przez ilość tur wróg będzie nieprzytomny. A teraz w głowę dobicie. O tak. Niegrzecznie. I kończy się nam amunicja przeciwpancerna. No cóż.
No ładnie uchyliłem się. W oczy. No, miałem nadzieję na krytyk. No cóż. Mózg? No niestety nie jest on nieprzytomny. Au. Dobra. Giń. Lux. Tak, nie będę mógł wziąć. Zatem... Nie to okienko. Dobra, wywalam tu flarę. I nadal nie mogę. Nie, chyba mam... Ile mam maksymalne obciążenie? 140 zatem. Dobra. Rezygnuję z tego ogona. To już wszystko w tym odcinku. W następnym wybiję resztę tych rad skorpionów i wrócę do wioski, by odebrać należne mi hołdy i mam nadzieję jakieś skarby. Tu LavosCore, bez odbioru.